Jeden z orkowych szamanów odpowiedzialnych za przyzwanie śniącego występujący w Gothic jeden. Przed akcją gry, był jednym z pięciu szamanów, którzy około tysiąc lat przed akcją gry brali udział w przywoływaniu potężnego demona śniącego, mającego pomóc ich klanowi w walce z innym klanem. Po tych wydarzeniach na cześć demona rozpoczęto budowę podziemnej świątyni, z portalem prowadzącym do wymiaru Beliara, jednakże śniący przeklął wszystkich budowniczych świątyni razem z szamanami, którzy go przyzwali. W ramach klątwy wyrwał im ich serca i skazał na wieczne potępienie, zamieniając szamanów w ożywieńców. Budowę świątyni ukończono, a Varrag Kasorg od tamtej pory strzeże jej komnat. Gothic jeden. Jest to drugi szaman, który staje na drodze bezimiennego. Pojawia się dopiero po przekręceniu trzech przełączników znajdujących się w jego komnacie. Można się do niej dostać, wchodząc w odnogę tunelu zamieszkanego przez świątynne pełzacze. Przy spotkaniu z bohaterem zwraca uwagę, że jest niewiernym i go przeklina. Ginie po walce z bezimiennym. Varrag Kasorg korzysta w walce z runy z zaklęciem piorun kulisty. Ma przy sobie starożytny sztylet nazwany Ostrze Światła. Za jego pomocą bohater przebija serce złożone w kaplicy, co skutkuje wygnaniem śniącego.